Ja nie ukrywam, że jestem absolutnie oburzony tym, co działo się przez ostatni tydzień na poziomie właśnie samorządowym, kiedy rozmawiamy o sytuacji na ziemi opolskiej. Ten skandaliczny atak Nowej Trybuny Opolskiej, a więc również medium, które jest kontrolowane przez kapitał niemiecki, na podstawie jakiegoś donosu anonimowego, wysłanego z anonimowego konta na to, co dzieje się w zakładzie w Niemodlinie, jeżeli chodzi o zakład dotyczący hodowli karpi i kompletnie pominięcie najważniejszego wątku, a jako pełnomocnik rządu do spraw związanych z reformą nadzoru nad spółkami Skarbu Państwa akurat tą sprawę sprawdziłem. I dzisiaj nas, samorządowców i posłów, powinno zawsze łączyć w trudnej sytuacji gospodarczej walka o miejsca pracy. I w sytuacji, w której w Niemodlinie mamy do czynienia z absolutnie trudną sytuacją gospodarczą zakładu, po którego stronie stają politycy tacy jak pan Tomasz Kostuś, który nie sprawdził prostych rzeczy, że w Niemodlinie są ogromne straty. W tym roku już ponad 2 miliony 600 tysięcy złotych, w zeszłym roku 1 milion złotych straty, a zyski były w 2017 roku 800 tysięcy. Czyli zakład ma ogromne problemy finansowe i potrzebna jest reforma, a nie poklepywanie kolegów i koleżanek partyjnych, z którymi się spotykaliście być może na wiecach wyborczych, tylko kwestia ochrony miejsc pracy, dwudziestu kilku miejsc pracy. I nie ukrywam, że mam ogromną determinację dzisiaj, żeby zbadać, co działo się w Urzędzie Marszałkowskim, w tej całej opolskiej grupie dotyczącej spraw rybnych, bo jak to jest możliwe, że wszystkie podmioty zarabiają, tylko jeden podmiot jest cały czas na stratach, czyli właśnie zakład w Niemodlinie. Na to nie może być po prostu zgody. Jeżeli, panie pośle Kostuś, chce pan po prostu w sposób profesjonalny wypełniać swój mandat poselski, to proszę najpierw zaciągnąć informacji, nie bazować, jak to się nazywa, na pomówieniach, na interpretacjach, bo nie mam żadnej wątpliwości, że dzisiejsza akcja z atakiem Nowej Trybuny na gospodarstwo w Niemodlinie. Szkoda, że Nowa Trybuna nie poświęciła tyle uwagi panu Andrzejowi Bule, który ma zarzut prokuratorski, który był odwołany. Można było na 8-10 stronie takie informacje znaleźć. Ja rozumiem, że Nowa Trybuna Opolska boi się tego, że moja formacja, czyli Solidarna Polska, dąży do dekoncentracji mediów. Tak, dąży i dajecie zatem argumenty, że właśnie media powinny działać etycznie. Ostatnia rzecz. Mówmy o faktach. Fakty są takie, że gospodarstwo Niemodlin ma bardzo trudną sytuację finansową i cała ta zadyma medialna służy temu, żeby przykryć sytuację trudną finansową. I pan powinien być dzisiaj pierwszy stać właśnie i chwalić polski rząd, i że staramy się w sposób realny reagować na takie sytuacje, w których jest trudna sytuacja i zagrożenie dla miejsc pracy, a nie przyłączać się do ataku na podstawie anonimowych źródeł, tym bardziej, że mowa tutaj o bardzo dobrym menadżerze. I nie ukrywam, że wchodzę z kontrolą społeczną, kontrolą poselską do Urzędu Marszałkowskiego w drugiej fazie, żeby tę kwestię zbadać. Jakakolwiek nieprawidłowość będzie się kończyła wnioskiem do prokuratury.
Dajmy się też odnieść, panie pośle.
Dziękuję uprzejmie.